I co pan Świątek je?
Precel, banan. Ja jestem królem bananów, a dzisiaj on pod kamerę próbuje coś tutaj szlifować.
On ma dwa.
Mi jeden wystarczy. I smakołyk.
Po co to udajesz, co? Po co udajesz, że masz taką...
Żeby Terek się przestraszył.
Nie, powiem wam tak, we wtorek oni sobie to zrobili taką ucztę.
Owocową.
Pół godziny chyba to...
Owocowy wtorek.
Pół godziny tu czekaliśmy, bo była
Jest zniżka pięćdziesiąt procent na owoce tutaj we wtorki.
Owocowy wtorek był.
jakaś wigilia siłowniana, trzydzieści pierników nagle na stole. Jakieś tam chuje muje.
A ty co jadłeś wtedy?
Kwas chlebowy.
<laughs> Co ty wtedy? To on, to on, to ja. Ty co jadłeś wtedy?
Panini z kurczakiem.
Tak.
No co ja jadłem?
Będziesz pierwszy w wyciśnięciu dziewięćdziesiątki?
Proste. Brudna masa. Dzisiaj zobaczymy, jak wyglądają wyniki.
Sobota impreza.
<clears throat> Sobota impreza.
A kolejna sobota co?
<laughs> No impreza, impreza, wiadomo.
Impreza. Happy. <laughs>
<laughs> A Terek na siłowni.
A.
No.
<laughs> Jaki jest plan działania?
A w ogóle to...
Brudna masa po prostu, tak?
Ja już pisałem nawet Terkowi, że ja odpuszczam siłownię, brudna masa, dopóki nie będę mógł wstać z łóżka. Przyjadę na wózku na tą siłownię sto dwadzieścia kilo, to dziewięćdziesiąt, a to jest siedemdziesiąt pięć procent masy ciała, to to tak łatwe, że...
Od kogo bierzesz porady?
Push Barber.
Czemu akurat od niego?
No bo Push Barber to jest gość, który schudł chyba dwanaście kilo, czy tam... Nie, siedemnaście kilo. Nie, dobra, jedenaście kilo schudł. Zajęło mu to kurwa trzy miesiące. Wyjechał na tydzień do Egiptu na all inclusive. I przytył siedem kilo. Czyli to jest kilogram dziennie. Ja chcę wziąć od niego plan. Ja się przejdę do niego, do Barbera, <laughs> żeby powiedział, jak on to kurwa zrobił. <laughs> Bo ja też tak chcę. Bo jak ja będę tył kilogram dziennie, to ten challenge mam tak. O. Więc jestem w stanie zainwestować te sto dziesięć złotych na Barbera, żeby dowiedzieć się, jak tyć kurwa kilogram w dzień. No dla mnie to jest niebywałe. On musiał chyba kurwa kelnerkę zjeść.
Ja pierdolę.
Po prostu innej opcji nie widzę, to jest nierealne. Ale szczerze, my dziś pokazu- pokazujemy moją klatę?
No pokażemy, pokażemy.
Bo ja nie chcę te. Ja nie chcę, żeby mój rywal widział, jak mi.
Ale to go też będę pokazywał.
Na pewno?
No.
Ale będzie na vlogach to widoczne?
No, no będzie, będzie. Ten weekend nie wiem, czy z nimi pójdę, ale jak pójdę, to...
Bo, bo na imprezkę lecą.
Nie wiem. Terek już nie, nie melanżuje, już mówił.
Nie wierzcie mi.
Dobra, jesteśmy na siłowni Święty Ważenie.
Obstawiam sześćdziesiąt dziewięć i pół. Albo...
sześćdziesiąt dziewięć?
No.
O kurde.
Ile?
Ty, pa!
sześćdziesiąt dziewięć i pół.
Idealnie.
To coś tam jest.
Trochę mięśnia jest.
To ty masz z osiem kilo przewagi nad Terkiem.
Ale ja już o tym mówiłem, w sensie nie mówiłem tego na kamerze. Właśnie najgorszym plusem, w sensie największym plusem Terka jest to, że on ma mega dużo wolnego czasu.
Najgorszym?
Że on może sobie to robić trening.
Co to ma do twojej wagi?
No chodzi o to, że jemu jest sto razy łatwiej sprogresować i wiesz, ma też czas sobie gotować, ma czas trenować i to jest mojego, moim zdaniem dużo większy plus niż to, że ja ważę parę kilo więcej.
Czy nie ubrałeś Bartiego rzeczy?
Co ty gadasz?
Nie, patrzę takie, wiesz, patrzę do koszulkę.
Właśnie też, bo...
A to nie jest to, ja myślałem, że to to co...
Nie, ja ci wziąłem ogień z kurwami.
Nie, ja, ja się przerzuciłem na drugą stronę, bo ten.
Co ty mi... A.
To są moje rzeczy, typek.
Ubrał się cały nie ogarnął, nie?
Nie mogę, nie mogę z tego.
Właśnie tak myślałem, ja ża żałowałem, że ty mu powiedziałeś, bo tak chciałem przyjechać aż sam do tego góry boczy, wiesz, zobaczy? Hmm. Cześć, Igorku.
Dobra, dwa i pół posiedzimy.
No cześć, cześć, co tam koci?
Co tam, co tam, kocie?
Kto teraz wskakuje?
Ja. Ty stąd idzie.
Masz sumę. Bez?
Nie no. A ile tych...
Jakiś quick interview?
Dwa i pół zdejmij, bo za mnie, a ty stąd idziesz.
ile tych... No proszę, no.
Co tu się dzieje?
Nagrywam coś.
Mar...
Mar.
A, myślałem, że święty tutaj wchodzi.
Ma, ma, mero.
Tak patrzyłem na niego.
Na dziewięćdziesiąt pięć?
No dziewięćdziesiąt będzie musiał zrobić.
A ty chcesz sobie zrobić taką, wiesz, yy, izometrię, że w sumie trzymasz, trzymasz po prostu ciężar, załóżmy sto dwadzieścia procent twojego maksu?
Ale to chyba nie dzisiaj.
No wiem, ale ogólnie czy będzie chciał tak trenować?
Ale o co chodzi, nie rozumiem.
Że na przykład pod koniec treningu lub na początku, zanim wejdziesz na płaską, trzymasz załóżmy przez dziesięć dwadzieścia sekund stówkę.
Po prostu wyciągasz.
Nie, nie, ja nie lubię takich rzeczy.
Po pół środków święty leci,
Ta.
Po prostu.
po prostu.
Nie no.
Igorku.
Po prostu leci po przegraną.
Świńska masa, testosteron.
Zapraszamy.
Ja, ja nie jestem jakimś, kurde, absolwentem A W F-u, żeby to jakieś te robić później.
Jak nie? Ty to półtora roku się przygotowujesz na
No.
O webinar.
robienie tego webinaru żywieniowego.
No ale to jest z moich, ale to jest z moich tych prywat, prywatnych ankiet przeprowadzanych i badań.
Zapisku.
Dobra, dziękujemy już panu, ja teraz powiem. E, słuchajcie, jak widzicie, chłopaki robią płaską, a na mnie niestety nadszedł czas, że w czwartki robię nogi.
Smutna sprawa, bardzo smutna sprawa.
No smutno, smutno, bo tradycja została złamana, ale niestety takie trzeba przyjąć środki ze względu na to, że jak dzisiaj jest czwartek, to jutro w piątek mam dzień cardio jeszcze. Po prostu, więc... Yy, no bo ja miałem coś takiego, że miałem wtorek lower, czwartek upper, sobota low, lower i niedziela upper. No i problem był taki, że wiecie, jak się robi cardio, no to głównie jakiś rowerek, bieżnia. No i nogi są potem zmęczone, więc ciężko, żebym w sobotę robił znowu nogi, jeżeli w piątek będę robił cardio. No i tak stwierdziliśmy z trenerem, że przesuniemy sobie po prostu i dzisiaj robię lower, we wtorek robiłem upper. Także dzisiaj siady. sto dwanaście i pół na, na cztery. Jeszcze nie zacząłem tak naprawdę, dopiero po rozgrzewce jestem.
To ci nagram jakoś.
A teraz tutaj kotek robi.
To nawet możemy teraz pójść po świętym.
Nie, a, a tutaj main event.
Patrz, siedem, dwa i pół. siedem, dwa i pół.
Dawaj. Czterech straty, pamiętaj.
Wystrasz Terka, wystrasz.
Jeszcze jeden.
Dawaj.
Terkowi już bije serducho.
I dawaj do mnie. Do mnie.
Nie no co? Cała seria dziś na to robię, za tydzień lecimy kurna na pół milion.
Po co ja to?
Cała seria dziś
Wiesz, co jest niesamowite?
Co?
Że za tydzień w, na tej imprezie, na którą idzie Świątek, Terek też będzie. <laughs> Więc to będzie start.
Terek, ale Terek już nie melanżuje.
Nie, nie melanżuję?
No.
Ja mu wierzę, no.
Zobaczymy.
Zobaczymy.
Terek już nie melanżuje, naprawdę. Mówię wam, albo jak nawet będzie tam,
No dobra.
Będziesz go pilnował.
To... Ja, ja też nie imprezuję.
Wiesz, ale Igor, Igor też nie imprezuje, tylko Święty imprezuje, więc wiesz.
No.
On, on jest tym alkoholikiem i...
Ale człowieku, rozumiesz, że jestem jak...
A jesteś, jesteś alkoholikiem?
Nie.
Przyznaj się.
Nie. Ale rozumiesz, że jestem jak...
A co rzuciłeś ostatnio?
Ale co, mówiłeś, że palenie możesz rzucić, ale alkoholu nigdy. No mówiłeś tak.
W życiu.
A masz osiemnaście lat od
No,
Palenia też nie można rzucić.
niecałych dwóch miesięcy.
dobra, kończymy to.
Nie, możemy pójść na ten przysiad, wiesz? Nie, nie nagrywaj już go, chodźmy.
Chciałem coś powiedzieć.
No powiedz szybko.
Że patrz, że ja jestem, ja jestem jak w Simsach, że wiesz, ja mogę zachlać w sobotę, ale w niedzielę przełączam się na świętego, który nie pił.
Nie, no już nie nagrywaj go, po co?
Wyci, wyci.
Dobra, to tak, u mnie, tak jak mówiłem, sto dwanaście i pół, dwadzieścia pięć, piętnaście, pięć i tu jeszcze jeden dwadzieścia pięć. Mam rozpisane na cztery dzisiaj, trzy serie po cztery, ale myślę, że można spróbować na pięć. Zobaczymy, bo ogólnie mam teraz coś takiego, że w ramach rozgrzewki robię one rep takim yy, ciężarem, nie, nie wiem jak go określić, no.
osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent siły?
No powiedzmy, no dzisiaj sto trzydzieści brałem pierwszy raz na tego one repa, bo wcześniej brałem sto dwadzieścia pięć i siła była bardzo fajna. Mega łatwo mi to poszło, więc myślę, że jest szansa na to, żeby tutaj sobie troszkę zaszaleć.
No ile w końcu było?
Na pięć. Tutaj wiem, że może bym mógł się pokusić o szóste, ale robię z lekkim zapasem, takie R I R dwa. Poza tym jeszcze dwie serie będą, także nie wiem, czy w następnych będę też robił pięć, czy zrobię te cztery planowo, ale fajnie, fajnie, jest siła, ogólnie jest progres na przysiadzie. Kto ogląda, ten wie, że no ja tak bardziej...
Stuwa.
Stuwa, no. Była stuwa, jest sto dwanaście i pół, ale trzeba przyznać też to, że tak pierwszy raz w stu procentach sumiennie ten przysiad robię. Że co trening zapisuję ciężar, myślę, że to też daje dodatkowy bodziec.
Mhm.
Ogólnie na nogach progres jest.
No.
Na klacie stoję w miejscu, waga idzie w dół, a na nogach jest progres. Dobra, ja jestem po przysiadzie, teraz tutaj R D L i idę zobaczyć, co robią panowie.
O.
A co panowie robią? Czym się zajmuje pan Świątek zamiast robić serię?
Mikrocypkiem.
Czekaj, kolejny, kolejny. Oto.
I szczerze, jak mi mikrocypek będzie chciał kiedyś przyjść na siłownię, to...
To z tobą.
No, to, to napisz do mnie, Cyprian.
No robi serię teraz.
Cypek na sminkę.
O, idealnie na kamerze będzie.
Oj, akurat może nie pójść.
Ale os ostatnio, szczerze, może nie pójść. Dobra, weź, spierdalaj z tym cy cypkiem.
No way.
Wy, wyłącz to.
Dobra, stop już. Stop.
Dobra, bo nie.
Święty, skupienie, ty masz... Stary, jak ja bym miał tysiąc złotych do wygrania, to bym robił wszystko, żeby je wygrać, a ty...
Ja, ja bym szczerze na jego miejscu rzucił szkołę.
Ja bym przeszukał kieszenie śliwy, zresztą tyle.
Tylko...
Czemu?
Sześć stówek może tam jest.
Man, man.
O!
Ja so, ja so...
Nogi, nogi na ziemi, nogi na ziemi.
Bokiem chodzi, jakby były ciśnienie założone. Jest git.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, jeszcze dwa. Dawaj.
Dawaj, Lasik, odbij, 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 odbij.
Ostatnie.
Odbij, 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 odbij,
Ustaw się lepiej, ustaw się lepiej.
Odbij, na bar odbij po
odbij, odbij.
I odbij.
Bartosikowemu.
Góra, góra, góra.
Da, stary, to było dla ciebie
Oj, oj, oj.
Ale stary, to musisz popracować nad techniką, stary.
mikrowyzwanie.
A to przez to, że nie miałeś butów.
No wiem, wiem.
Tutaj było wiele czynników moim zdaniem, które mogły na to
Ale stary, ty widziałeś, ja
Ale
wpłynąć.
widziałem jego nóżkę. Jego nóżka?
ty to cały czas szło, bokiem szło też.
Odlot, było tak. On robi i to...
Lewa nadążała, prawa niestety nie.
No wiem, ale już nie miałem siły.
Ja właśnie nie wiem, czy ja powinienem świętemu podpowiadać, czy mogę.
Może.
Możesz,
Ale wtedy Terkowi też bym mógł.
A co, a co, nie możesz podpowiadać tylko?
No to nie, ja, my się nauczymy, my się nauczymy.
Nie, to nie, to tylko...
No nie wiem, no bo to wtedy byłoby niesprawiedliwe, gdybym nie podpowiadał
Nie, tylko...
Nie, no to to nie, to nie.
Terkowi, a podpowiadał świętemu, albo na odwrót.
Poprawić nogi.
Nie, ty tylko...
Ale to jest coach obustronny, moim zdaniem.
Nie, ty... Nie.
Nie, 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 to zbyt duże pieniądze, żeby był coach.
Nie.
I słuchaj, teraz przez, nie wiem, miesiąc Śliwa nie będzie mógł powiedzieć słowa o robieniu czegokolwiek na klatę do nich?
Posłuchaj, są... Tak. Tak. On ma, pod, on ma podpowiedzi od Szałkiego i Błażeja, a ja mam od chłopaków.
Okej.
Czy wygramy? Podzielę się z wami potem.
Ale dobra, tak?
Podzieli się?
Tak?
O! Ko,
Dobra.
Nie, no nie.
ko...
Okay.
Ale nie, stary, będzie w narożniku, wiesz.
<laughs>
Są narożniki i my jesteśmy właśnie narożnikiem twoim.
Ale my dziesięć procent bierzemy.
Weź nam po prostu kup trochę do podziału.
Ej, stary, stary, mogę...
No.
Oddasz mi procent, jak będę ci...
Widziałem... Nagrałeś to?
Nagrałem, jest na kamerze wideo zarejestrowane.
Pozdro.
Dowód w sprawie.
Ale ja, ja ci szczerze mogę, przy, po, mogę, powiem ci szczerze, mogę robić ci żarcie do szkoły, jeśli oddasz mi
To teraz.
Bart.
procent.
Nie, nie będziesz mi robił żarcia do szkoły.
Bartosik.
Ale mogę ci robić żarcie do szkoły.
Dobra, załóżmy mu i jazda.
Ale ja nie chcę tak was wykorzystywać, wiecie.
Ale to nie jest wykorzystywanie, zapłacisz mi po prostu.
No to tym bardziej nie chcę.
Nie no, wtedy mnie nie wykorzysta, tylko mi zapłaci.
Ja mogę, ja mogę się zgłosić do robienia pompek.
No ale mówię, że wtedy to święty tym bardziej nie chce ci płacić.
Ja mogę się zgłaszać do robienia pompek.
Nie.
Jeszcze bardziej niż nie wykorzystywać.
Będziemy robić wspólnie pompki.
No, wolałby cię wykorzystać niż ci zapłacić, o to chodzi.
O, może...
Nie, nie, to nieprawda. Jakbyś mi, ro... Jakbyś mi robił żarcie, to bym...
To nieprawda.
To bym mu zapłacił. Dogadamy się.
Panie Świątek, jak tam trening, trening idzie?
No. Fire. Fire. Ogień z kurwami, nie wiem jak tam kurwa. Bo nie używam.
A kto, czyli z kim teraz dla ciebie?
Nie wiem, no w sumie szanuję wszystkich ludzi.
Tak?
Wiem, że chcesz poddymić Terek, ale Terek...
No, czy, no wiadomo, żebym chciał, wiadomo, że tak, więc powiedz.
Nie. Nie, Terry, Terry to... Terry to...
Teri, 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 teri.
Terry, Terry, Terry.
Tak, tak jesteś, tak.
To brat. On jest taki, ale to jest mini brat, na spokojnie.
Rywal, to jest braterska rywalizacja, tak?
Tak jest. Nie ma złej krwi, może troszeczkę, ale tak minimalnie.
Troszeczkę.
Minimalnie bym powiedział. Nie no.
A z kim, z kimś by była?
Co?
Z kimś by była?
By była z Kubulą.
<laughs> Z jakim...
Kubula Lasik, zapraszam.
<laughs>
<laughs> Kto pierwszy do dziewięciu tych na klatę. Nie no, dajcie spokój.
Do stówy, do stówy.
Kubula
A to git.
No to Igi.
to by potrzebował z dwa lata, żeby mnie dogonić.
Igorku, teraz ty musisz wejść tutaj.
Seryjka.
Seryjka się czeka, bo jest ostatni.
Ale Kubula to stary zboczeniec, jak ja go obserwuję na Instagramie, to on z tą swoją żonką to takie foty wstawiają, że...
Wiesz, że ona w ciąży teraz jest podobno.
Co ty gadasz?
No.
Z nim?
No, że z Lasikiem, że Lasik ma mieć dziecko, on tak mówił.
No, przecież ten człowiek będzie tak nieogarnięty.
A jest pewnie tego.
Znaczy to dziecko.
Właśnie ja bym, ja bym zrobił testy D N A, bo jedno, tak samo ja bym był, mógł, mógłbym być ojcem tego.
Też będziesz robił testy D N A?
No.
Co ty gadasz?
Cześć, cześć.
Nie no, żartuję.
Pokaż, kogo masz na koszulce. A nie, no ty nie masz już.
Nie no, żartuję, ale...
Też mógł, też mógł być ojcem.
Ale kurna, że Lasik będzie ojcem, to to jest w ogóle jakiś paranoja.
Dzisiaj, dzisiaj święty jakaś seria strzałów w Prime M M A. Push Barber, Lasik.
Kto jeszcze? Kto jeszcze? Tomasz Czynsz?
Daj więcej.
Nie, Tomasz Czynsz akurat, kurna.
Szacunek.
Z nim bym mógł... O, ja i Tomasz Czynsz na Lasika i pusz, Puszka.
Co, co byś mógł?
<laughs>
Dawaj, dawaj.
Uszyk.
Tomasz bez rąk, czekamy na kontakt.
Ale nie, Tomasz Czyk, ja na niego bym ręki nie podniósł.
Lepiej dla ciebie.
Tylko żeby ją podać.
Tak jest. Nie no, to jest, to jest idol. Ostatnio właśnie dowiedziałem się od niego na Instagramie pewnej fajnej... W sensie rzucił taką poradą inwestycyjną, oczywiście to nie... W sensie takie... <laughs> Kurna, ja, ja już nie mam siły w ogóle gadać. <laughs> Już gadam takie bzdety, że nie mam siły, ale ogólnie to mówił, żeby szukać y, małych kropelek na rynku, które zamieniają się w wielkie akweny i zainwestowałem w taką małą, małą tą, małą spółeczkę.
No to powiedz, dokończ.
Zobaczymy, co z tego będzie.
I tego się nauczyłeś od niego.
Stary, zrobiłeś to serio, bo pierdolisz pięć minut już.
No. Jo.
No on, <laughs> on ćwiczy takie ukłony właśnie przed tym wyciągiem.
To jak Barty na lat pulldownie, tak samo. No nie.
Ale ich teraz bardziej będzie przed nami.
No Barty tam szlifuje, szlifuje.
Wyprzedzi nas serio, ale ja tu czekam cały czas, kurwa.
Ja już chyba skończyłem.
To to możesz przejąć, bo ja sobie też tutaj wejdę.
Skończyłeś?
Ja nie, jeszcze jedną sobie zrobię, bo miałem tą
Jeszcze jedna.
Ja łydeczki, proszę
pierwszą taką oszukaną.
Łódeczka, no.
państwa, no nogi, nogi będą allachy jeszcze. Bo brzuch jest podłączony mocno.
No pracuj, pracuj.
Stary, mi nie musisz kazać pracować.
Ale szczerze my też możemy jakiś zakładzik zrobić, ale właśnie walka, walka M M A.
Co, co? Ty ze mną?
No.
Ale co, M M A?
No.
No kurde.
Dawaj.
O co?
Nie wiem, ma jakąś, jakąś kaskę.
Ale jakbyśmy mieli to zrealizować w ogóle? Gdzie?
Jakiś Hunter M M A.
No to jak załatwisz oktagon, to zapraszam.
Oktagon W K.
O kurde.
Nie no, ty masz, ty masz lepsze kontakty. Więc pięć.
Gdybym miał, to bym tam już był. Tyle ci powiem. No.
Możemy nawet tutaj na materacach zrobić.
No nie, tutaj to Royal Division miałeś z tym. Tyle ci wystarczy. Ja nie będę tak się...
Ale ja bym wrócił do tej formułki, kuźwa, tutaj salka. Bo tak, tutaj trening, a salka to już był taki cyrk.
Formułka była dobra.
Ale bez żadnych catchweightów wtedy robimy.
No ale to na przykład...
Ja i tak je redukuję. Ja nie będę zmieniał, żeby
No tak.
Bez rękawic.
Przejmij.
z panem Świątkiem się pobić, żeby
Bez rękawic.
<laughs> Zmienia.
kurwa będę zwiększył kilogramy na wadze. No daj spokój.
I pod seta robię.
Ja i tak będę schodził, jak chcę.
Po maturkach możemy się gdzieś przeciąć. Jak widzowie wie, wiecie, gdzie w Warszawie można, to, to nie wiem, czy tam, no gdzieś, gdzie by można było salę wynająć jakoś,
Hunter M M A?
Schodki.
żeby się zmierzyć.
Pod kometem.
Zapraszam schodki.
No.
Nie, żadne schodki.
A jaka formuła?
Tylko techa, techa trzeba założyć.
Co?
Jaka formuła?
No powiedziałeś M M A, ja się na każdą zgodzę z tobą.
Nie.
Ja najbardziej K jeden bym chciał, ale z, z tym to kurwa...
Ja mam wszystko.
Ja bym mógł, ja bym mógł jak Szeliga z tobą jedną ręką.
Łokcie.
Co ty...
Serio?
No, no kurwa.
Wszedłbyś... Gdyby on miał wejść tysiąc...
Proszę cię.
Zapamiętajcie te słowa, co powiedział.
Gdyby on miał wziąć wejść tysiąc złotych, tysiąc złotych, ty grasz ty jedną ręką, boks, to byś wszedł?
No. No. No ze świętym?
Tak.
Tak.
No to, no to robimy to.
Robicie to?
Przecież tego... Nie, ja, ja, nie chcę, ja nie chcę go upokorzyć, o to chodzi.
No, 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 no.
Nie? Ale dobra, no łatwe pieniądze.
Ale?
A to było... A dobra.
Co?
Nie, bo chciałem się... Tak myślałem, że nie było nic mówione o pieniądzach i że ty wiesz, kurwa hazardzisto, od razu zakładasz, że wygrana to jest hajs.
Nie, ale nie, w sumie możemy nawet bez pieniędzy, bo ja bym tak, tak osie.
No ja też bym mógł, no, tylko nie wiem gdzie byś, no po maturach to trzeba na pewno, bo teraz
No, ale na
No.
czasu nie
przykład, na przykład
Byłbyś
ma na takie rzeczy.
jakiegoś...
sobie obić mordę za frytę?
No dla for fun, no dla fanów, że tutaj coś ten.
No, ale ja bym zrobił tego, jakiegoś I R L-a z tego na przykład i turniej. Weźmiemy...
Co, co robimy? Bitą śmietankę swoją.
No weź, weź coś na tą kamerę, bo ja muszę pójść zrobić fit.
Battle Royale z widzami.
Bitą śmietankę swoją, tylko robimy z tymi. Remontową bierzemy całą i
Ale
No tak, tak.
nas.
kuźwa, nie jak to...
Już byli wprowadzani za...
I, i turniej, robimy turniej.
No wszyscy na wszystkich.
<laughs> Waga open.
Wygląda?
Waga open.
Błażejek tam, <laughs> Terek, wszyscy.
Battle, Battle, Battle Royale będzie, kurwa, każdy z każdym.
To ja nie wiem, czy to na jakimś zoomie nie jest. Barty mi to tak dał do łapy.
To kończymy.
Ale nie, to by było fajne, to by było fajne.
Mów, Barty.
Dobra, jestem dzisiaj z Igorem Świątkiem. E, co zrobisz z pieniędzmi wygranymi z Challenge O G Śliwy?
Wrzucam all-in na to, że Barcelona wygrała yy, Ligę Hiszpanii.
Ligę Mistrzów?
La Liga.
To lepiej, żeby Terek wygrał, bo ty przegrasz te pieniądze po prostu.
Dobra.
Szkoda mojej kasy, żebyś oddawał Bukmacherowi, tak szczerze.
Nie no, żartuję, wrzucę na... Y, o, o, wszystko przeznaczam na pokera. A nie, nie można tego wrzucić.
Ej, dobra. A na pokera, po prostu, na pokera.
Na pokera, na pokera po prostu.
Dobra, dobra.
Mój ziomek ma na imię Poker, dofinansowanie.
Mój ziomek ma na imię poker. I oczywiście Monopoly, wiecie. A nie, już nie Monopoly, już mam osiemnaście lat. Zwykły poker. Ale nie w Polsce, ja nie żyję w Polsce, pamiętajcie. Teraz jesteśmy na Malcie. Ja tu codziennie lubię sobie. Nie, dobra, już za, za dużo głupot, za, za dużo głupot.
Za dużo.
Co ty tam... A dobra, co? Niech robi co chce, niech się chłopak rozwija.
Wszyscy poszli.
A, nie tylko klata pracuje tu. Tu jest rozwój całego ciała.
Jest zaangażowanie. Jak tam, Terry?
Już do upadku, teraz lecimy, dodatkowa seria.
Widzisz to?
To już jest poza planem, jak coś. Od razu mówię. Ale...
Teri, teri, teri. Zaczynamy grę.
Nie, już gra, gra trwa. Gra trwa, zobaczymy, kto ją wygra.
No gra trwa. We will see.
Proszę, proszę państwa, mamy siedem tysięcy czterysta coś subów, czyli jeszcze dwa tysiące sześćset i ten człowiek.
Pokaż go.
Czego ty tam szukasz?
Nie wiem, szczęścia.
Chodzisz się rozglądasz.
Webinar żywieniowy, zapraszam.
Tak jest, webinar żywieniowy, więc subskrybujcie i zapraszam na Instagrama.
dziesięć koła i konkurs.
sto czterdzieści followów chyba brakuje.
Co ty gadasz?
No.
Czekaj, zaraz zrobimy quick checka.
Albo sto sześćdziesiąt.
Ale zro- serio zrobisz konkurs? Bo ja zrobię twój miejscu konkurs.
Tylko na co ja mam zrobić konkurs?
Nie no, coś czekaj, O G. Brakuje dokładnie sto pięćdziesiąt jeden.
sto pięćdziesiąt jeden, no.
No, chciałem, kurwa, chciałem zasubskrybować ten, zafollowować, żeby było sto pięćdziesiąt, a nie.
Serio, spełnijcie marzenie.